No witam Was. <clears throat> Przedstawię prosty system nawadniania na działce off-gridowej. <clears throat> Mam tu taką aplikację. Nie wiem, czy to będzie widać. Wciskam. Jest to gniazdko WiFi, którym można sterować przez, przez internet. Uruchamiam. Słychać, <clears throat> że woda zaczęła lecieć. Posadzone tuje, jeszcze nieskończone. Wąż rozłożony. Docelowo będzie właśnie takim zygzakiem. Być może przytwierdzę go jeszcze czymś, ale raczej się chyba nie, nie opłaca tego przytwierdzać już takimi haczykami. Aczkolwiek chyba je zamówiłem. Więc pal licho. No i co? Aplikacja pozwala na ustawienie różnych godzin, aby woda się włączała. Akurat. Znaczy, żeby gniazdko się włączało. Także kawałek tego jest. Dokładnie siedemdziesiąt metrów. Tutaj jak widać, tu jeszcze nie są gotowe. Żona dzisiaj przyjedzie. Jutro może posadzi je do końca. Jutro tak samo przyjdzie pewnie e, e, następny, następna e, linia kropelkująca, czyli jeszcze zamówiłem sto metrów tego e, węża. Hmm, tego zwinę, co tutaj jest, i no i zamontuję tamten stumetrowy. A ten będzie w zapasie. Pozdrawiam.